Nudy w radiu? Sprawdź Radio Emi. Nadajemy z Wielkiej Brytanii po polsku. Radio Emi to codzienna porcja energii. Pozytywne wibracje? Muzyka dla wyspiarzy i nie tylko.
Siema kochani, z tej strony DJ Krawat, Piotr Domiński, zapraszam Was do słuchania najlepszej muzyki w Radiu Emi, najlepszym radiu na tej ziemi. Piąteczka.
radioemi.co.uk. Sprawdź nas, a nie pożałujesz.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Przysięgam.
Przysięgam.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Piotr Domiński, DJ Krawat. Dzisiaj trochę będzie smutniej, trochę z powagą. No i oczywiście wspominamy dzisiaj groby naszych przodków, no i oczywiście Polaków tu na wyspach. Jesteśmy w Blackpool, właśnie na cmentarzu tutaj angielskim, gdzie pochowani są polscy lotnicy, no i nasi tutaj rodziny, no i oczywiście przodkowie, którzy kiedyś tu mieszkali. No i zapraszamy Was oczywiście, kochani, na reportaż, w którym też odwiedzimy krematorium W Brisbane, w Pulton, przepraszam, w Pulton właśnie, gdzie też porozmawiam z panią Martą ze szkoły w Blackpool. No i zapraszam was oczywiście, kochani, tak jak mówiłem, ze smutkiem, wyciszeniem oczywiście na nasz materiał właśnie telewizji Radio EMI. Zapraszam do oglądania, no i oczywiście do wspominania tutaj naszych przodków Polaków, polskich lotników w Blackpool. Pozdrowienia, kochani, z tej strony Piotrek DJ Krawat. W dalszym ciągu jesteśmy tutaj na cmentarzu w Blackpool. Spotkaliśmy naszego właśnie rodaka podczas kręcenia naszego materiału. Witam.
Witam serdecznie.
Jak się nazywasz?
Zbigniew Kowalski.
Zbigniew, witamy. Zbigniew, przyszłeś tutaj z dziećmi z jakiego miasta? Tutaj niedaleko z Blackpool jesteś, z okolic, czy...
No, w sumie niedaleko, ale to jest niestety Leyland, także kawałeczek. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, chociaż co roku się wybieraliśmy, ale już w tym roku powiedziałem, że dzieci są na tyle duże, że będą rozumiały, po co tu są, dlaczego tu są i dla kogo tu przyszły.
No i właśnie, po co tu są dzieci i dla kogo tu są i po co tu przyszły?
Są dla tych, którzy niestety, którym było dane wyjechać z ojczyzny i nie z własnej woli. Nigdy do niej nie powrócili, mimo że na pewno bardzo tego pragnęli. Po co są? Po to, żeby o nich pamiętać, żeby o nich nie zapomnieć, bo to są też cisi bohaterowie, o których historia często milczy, bo to są zwykłe dusze, które oddały swoje życie za ojczyznę.
Cieszysz się, że możesz tutaj z dziećmi przyjechać, pokazać im.
Tak, no mówię, czekaliśmy już, co roku się wybierałem, a teraz już dzieci są na tyle duże, że każde z nich będzie troszkę coś z tego zrozumie, jedno więcej, drugie mniej, wiadomo, w zależności od wieku. W Polsce nigdy nie ma czasu na wakacjach odwiedzić groby, mogiły żołnierzy, chociaż też zawsze mamy w planie. No i w tym roku już powiedziałem, że już nie odpuszczę, już musimy po prostu tu przyjechać.
Tutaj właśnie chciałem też powiedzieć, że bardzo się cieszę, że z Kasią, no i oczywiście z Jarem tutaj przyszliśmy i popatrzyliśmy. Taki miły akcent, polskie groby. Naprawdę bardzo miło się robi na duszy, że tutaj przycinają, jak widzicie, ładnie dbają o te groby, świeczki są zapalone przez tutejszą właśnie szkołę, no i ludzi pamiętających oczywiście, to bardzo krzewi, bardzo buduje, prawda, no i zawsze można się poczuć wyjątkowo w ten taki dzień, gdzie nie jesteśmy w Polsce, nie ma święta zmarłych, tutaj ludzie bardziej obchodzą Halloween, no ale my pamiętamy, no i jesteśmy tutaj, no i naprawdę czujemy się dumni, prawda?
Znaczy ja bym chciał przede wszystkim zaapelować do wszystkich. Nie jest nas tu mało, Polaków, tak? Mieszkających w Blackpool, Preston, Leyland, też taka kolebka, gdzie bardzo dużo Polaków żyje, wiem, bo widzę i spotykam. Pamiętajmy o tych grobach. Przyjeżdżajmy tutaj. Nie codziennie, nie co tydzień. Raz w roku, wystarczy. Niech to wygląda tak, jak wygląda, a jeszcze lepiej nawet. Wszędzie wokoło jest pusto. Ja rozumiem, że każdy kraj ma swój sposób na obchodzenie, w jakiś sposób ludzi, którzy odeszli, w jakiś sposób ich celebrować. No tego tutaj nie widać. Być może oni to celebrują bardziej w sercu, ale my celebrujemy w inny. Nie zapominajmy o tym. Nie przemieniajmy tego na Halloween. Halloween niech sobie będzie. Fajnie, to jest dla dzieciaków, ale Rodzice, pamiętajcie o tym, przyprowadzajcie tutaj dzieci, niech to widzą, bo naród, który nie pamięta swojej historii, powtarza błędy i jest pustym narodem. Pamiętajcie o tym. Ja wiem, że to patetyczne, ale tak jest.
Taka prawda, bardzo się cieszę, że mogliśmy tutaj z wami być. Powiedz, cieszysz się, że tata Zbysiu zabrał cię?
Tak.
Tak, bardzo się cieszysz, mogłaś zobaczyć groby, zapaliłaś świeczkę?
Jeszcze nie.
Zaraz będziemy zapalać.
Zaraz będziemy zapalić. Powiedz, cieszysz się, że tata cię zabrał?
Tak.
Super, a powiedz, tata się cieszysz?
Tak, bardzo, ponieważ naprawdę to jest coś wielkiego, że można przyjść i popatrzeć na osoby, które zmarły po prostu podczas wojny. To jest po prostu piękne.
Dziękujemy, kochani, za wywiad właśnie ze Zbyszkiem i bardzo gratuluję naprawdę wychowania.
Mam nadzieję, że tutaj więcej osób spotkamy.
Pozdrawiam, kochani.
Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc je do plecaka schował i pomaszerował.
Ze swoich pieniążków z Virtuti Militari odnowił wszelkie, odnowione, przepraszam bardzo, są tamte groby, natomiast sam jest tu pochowany jako zupełnie prywatna osoba, nie jako lotnik. No taki dobry, honorowy człowiek.
To są polscy lotnicy, tak?
To wam właśnie pokażę, jeżeli chcecie. Franciszek Bakalarski, kiedyś prezes Klubu Polskiego. Jeżeli macie ochotę, właśnie przekazane są emblematy dywizjonów lotników polskich, ponieważ nasza szkoła nosi imię. Jest to Polska Szkoła w Blackpool imienia Lotników Polskich. Tu są pamiątki po panu Franciszku. Tu jest zdjęcia z klubu polskiego, kiedy jeszcze istniał, prawdziwego klubu polskiego. Osób, z którymi współpracował, był tu wiele lat był prezesem. Jeżeli macie ochotę na więcej informacji, posiadamy wspaniałe pamiątki po tym klubie. Mamy dużo fotografii, mamy dziennik prowadzony przez Franciszka. I tutaj piękny gest. Franciszek Bakalarski ze swoją angielską żoną przekazał konia policji w Blackpool i nazwał go kasztanką.
O ja.
Wspaniały człowiek, kiedyś bardzo, bardzo później po wojnie bardzo bogaty człowiek, który wybudował hotel. Teraz obecnie to jest Travel Lodge, ponieważ no niestety później przez pewne sprawy rodzinne stracił ten hotel i żona Angielka zmarła 7 lat przed nim. Franciszek w styczniu będzie 2 lata jak zmarł, 10 dni przed swoimi urodzinami, bardzo chciał doczekać, nie doczekał. Żyje jeszcze syn Franciszka, żyje córka. Syn jest w Blackpool, córka jest poza granicami Anglii. Jeden syn zmarł, niestety bardzo ciężko to też Franciszek odebrał. Natomiast pochowany jest jako 93-letni wspaniały człowiek. 10 dni miał być 94 lata.
Dobry człowiek. Kiedy miał pieniądze, jak widzicie, przyjmował bardzo dużo ludzi, Polaków, Anglików, stworzył ten klub, przekazywał co mógł, policję wspierał chociażby finansowo, przekazywał właśnie, miał gest, wspaniały człowiek, wspaniały człowiek honoru. Jeśli chcecie, możemy przejść na jego grób i tam też zapalić lampki i położyć kwiaty u pana Franciszka Bakalarskiego. Dziękuję.
Super, zaraz pójdziemy zobaczyć pana Franciszka.
Dla nich. A tak wyglądał przed śmiercią. W jego domu dalej wisi to specjalnie, to jest jego ukochany samolot. On latał na różnych samolotach. Jeżeli Państwo chcecie, to ja zapraszam serdecznie do szkoły, bo tam mamy pełne informacje. Bardzo wiele, ale to był taki jego, można powiedzieć, jak prywatny oczko w głowie i tak szczęśliwy i on był takim dzieckiem, które miało przeżyć, bo wiele miał historii, wiele, wiele wspaniałych historii, wiele momentów, kiedy nie wiadomo było, czy wróci. Ale zawsze wracał, a był tak szybkim pilotem, że jak był na południu Anglii, a w Blackpool stacjonowali, tutaj tak naprawdę uczyli się języka angielskiego i tworzyli sobie to miejsce, gdzie doszkalali się, zanim latali. Kiedy dowiedział się, że urodziła mu się córka, to zanim zdążyli wysłać z południa telegram do Blackpool, że on będzie leciał, to on był już w Blackpool. Nikt nie panował nad jego prędkością, był szybszy niż telegram. Ale był wspaniałym pilotem i wspaniałym człowiekiem, ojcem. Wspaniały Polak. I widzicie, no to są już po prostu zdjęcia jego, jak w klubie, dosłownie na przykład imprezy z klubu. Także tutaj wspaniałe takie chwile, kiedy bardzo jednoczył i Polonię, ale nie oddzielał Polonii od Anglików. Bardzo był mądrym człowiekiem, że nie robił czegoś takiego, że jak Polska to tylko Polska, tylko że jak Polacy żyją w Anglii, to żyjemy z tymi Anglikami i dosłownie, prawda? Miał żonę Angielkę, jak wielu z nich. Tutaj właśnie jak były takie defilady w starym Blackpool. To piękne wspomnienia. Tu jest Michael, to był chory człowiek. Można go tak naprawdę miał problemy. Powiedzmy, jeżeli oglądaliście Państwo dosłownie Raymana, to to był tego typu człowiek. Był bardzo dobrym dzieckiem, ale chorym. Potrzebował bardzo dużo troski, wsparcia i Franek się załamał po jego śmierci, bo nie był w stanie nic więcej zrobić, no, niż to, co chciał zrobić. Nie był w stanie uratować swojego dziecka.
A ile żył Michael?
41. Młody, znaczy w średnim wieku. No, walczyli do końca, walczył tak naprawdę Franciszek, bo żona od czasu urodzenia nigdy nie pogodziła się z tym, że urodziła chore dziecko, zaakceptowała tylko dwójkę zdrowych, to chore odrzuciła i to był też ogromny ból Franka, że tylko on czuł się rodzicem tego dziecka, natomiast żona nie pogodziła się, kobieta. Nie wiemy też, jakbyśmy się zachowali, prawda, ale nie pogodziła się z urodzeniem kalekiego dziecka. Nigdy.
Ale i tak miał dobre życie, bo miał zawsze opiekę, miał zapewnione wszystko, miał wspaniałego ojca i pewnie też wspaniałą matkę, która tylko po prostu nie była w stanie zaakceptować tej odmienności dziecka.
Stukają, wołają, puść panienko, stukają, wołają, puść panienko.
Siema wszystkim, kochani, z tej strony Piotrek DJ Krawat. Jestem tutaj z panią Martą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, kłania się. No i z Jarkiem, prezesem klubu Polish Left Blackpool Juniors.
Dobry.
No i chłopaki właśnie wsparli właśnie dzieci. Tutaj piękną inicjatywę zapalenia zniczów właśnie w Blackpool. No i tutaj w Poulton. Jak powiedz, jak ci się podoba ta akcja?
No, jest to nasza pierwsza akcja wspólna wraz z Polską Szkołą w Blackpool. Myślę, że akcja udana. No. <laughs>
Dzieci poczuły trochę lekcję historii?
Myślę, że tak, bo to wiadomo, jest 1 listopada, w Polsce pewnie wszyscy byśmy chodzili, byśmy poszli na groby naszych dziadków, babci. I chcieliśmy właśnie pokazać naszym młodym dzieciom, że też trzeba nie tylko żyć Halloween, ale też 1 listopada iść zapalić znicz.
Pani Marto, potrzebne są takie akcje właśnie tutaj, aby dzieci pamiętały o naszych tutaj przodkach, wcześniejszych pokoleniach rodach, którzy wyemigrowali, byli tutaj w pewien sposób, odcisnęli piętno tutaj na kulturze i historii w Anglii, w Blackpool.
Bardzo są potrzebne i potrzebne są to lekcje historii w takie dni jak Dzień Wszystkich Świętych, jak również w pozostałe dni. Dlatego też myślę, że między innymi dlatego stworzyliśmy Polską Szkołę w Blackpool sobotnią. Mamy wspaniałe lekcje historii i oprócz tej dzisiejszej mamy tutaj historyka, pan Grzegorz Pajor. Od 7 lat razem uczymy w szkole. Myślę, że to wszystko jest dla nas, dla naszych dzieci, żeby wiedziały, skąd pochodzą, żeby troszeczkę tej historii inaczej podanej, bo tak na żywo może lepiej do nich też dociera i jest ciekawszą formą niż tylko położyć przed nimi książkę. Warto pamiętać o wspaniałych ludziach, którzy zrobili coś dla nas podczas II wojny światowej, jak również później. I warto pamiętać o naszych korzeniach, że skąd pochodzimy. Jesteśmy Polakami, wspaniale, że żyjemy z Anglikami w Anglii, ale nie zapominajmy, skąd naprawdę pochodzimy.
To już Któraś akcja tego typu z kolei, czy dopiero pierwsza w tym roku?
W połączeniu z klubem piłkarskim pierwsza w tym roku, bardzo się cieszymy, bo bardzo przyjemnie układa nam się współpraca. Wiele naszych dzieciaczków dosłownie gra w piłkę nożną w niedzielę, więc w sobotę grzecznie uczą się w szkole, w niedzielę grzecznie grają w piłkę, albo i niegrzecznie. <laughs>
Czyli piłkarze pomagają, Jarek.
Tak, oczywiście. Jest tu kilku naszych wychowanków. Myślę, że jest wszystko w porządku.
Za rok będziemy pani Marto tutaj?
No oczywiście, jak tylko dożyjemy i życzmy sobie wszyscy tego, żebyśmy dożyli jeszcze wielu wspaniałych chwil wspólnie, tak w piłce, tak w szkole, tak w ogóle. Po prostu spotykajmy się i pamiętajmy o tym, że jesteśmy Polakami, pamiętajmy o tych, których już nie ma, ale warto przyjść i zapalić im tą lampkę.
Oczywiście, kochani, dziękujemy też właśnie tutaj, korzystając oczywiście z ich uprzejmości na antenie Polskiej Szkole w Blackpool, prawda, i zaproszenie FC Polish Blackpool Juniors. Oczywiście jesteśmy tu, aby pamiętać właśnie naszych przodków, no i tych wszystkich, którzy niestety odeszli. Wieczny odpoczynek racz im dać Pania, światłość wiekuista niechaj świeci. Dziękujemy, kochani, no i zapraszamy na groby. Pamiętajcie o takich akcjach właśnie tego typu jak ta. Zapraszamy do słuchania Radia Emi, no i oczywiście oglądania nas na kanale YouTube. Dziękuję bardzo.
Bardzo.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Byle by iść w nogę, ojda, ojda dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie, o nie.